Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, moi drodzy, niesamowitym materiale wraz z sąsiadem kontynuujemy naszą niesamowitą serię, w której, jak wiecie, zdobywamy skiny z Gold Passa. Siema sąsiad, elo.
Siemano. Mi wariacje tutaj odbija już, bo musimy, co tam musimy zrobić właśnie?
Słuchaj, ja muszę zrobić tutaj 14 fragów z tego, co patrzę, i odnieść zwycięstwo w o 17, nie, 18 rundach, wybaczcie, moi drodzy, matematyka ciężka sprawa, ale musimy zrobić.
Ja 3000 muszę zrobić obrażeń.
Słuchaj, ja 14 fragów muszę zrobić, dam radę, myślisz?
Na luzie. Chyba że mocny enemy będzie.
Dobra, to chodź. To chodź. Gramy, moi drodzy, na rozbrajaniu, bo to jest ten, misja na rozbrajaniu. Przy okazji, jak widzieliście, kupiłem Gold Passa. Kupiłem Gold Passa, moi drodzy, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ło! Kurde. Życzę, żeby siadło coś mocnego.
Jezus Maria, widziałeś to?
Jakaś...
A nie, nie widziałeś, bo ty żyjesz.
Widziałem jakiś teka w skoku. <laughs> Nie, bo ty żyjesz.
Dobra.
Jeszcze żyję.
<laughs> Idę po niego, idę po niego.
Ja info. Jest CT. Obiję go. Obity, obity. Daj go.
Leży, leży, leży.
Tak jest.
Dobra, lecimy dalej. Bang, bang, bang.
Od pleców jest jeden.
Dobra, a to dwóch zostało.
Oj.
Takie, ale to Polak rodak.
Dobra. Ty, jakiś Polak, no właśnie.
Pa, no Polak. Co jest grane, ty?
Xivi Spell.
Jak my pozdrawiamy widza, zapewne nasz widza, jeśli nie, to pewnie nim się staniesz.
Jest!
Co?
Napisał.
Co? Habi, uhuhu, siemano.
Habi. Jest, rozpoznał.
Siemanko. Chłop jest w szoku, nie? Chłop nie wie, co się dzieje. Ale miły chłop, naprawdę. Słuchajcie, jeśli wy tacy też widzowie jesteście, to pozdrowionka dla was.
On miał farta, kurde, dzisiaj jakiegoś mocnego. Jak Norwegianie w Totka.
Słuchajcie, dla niego to jest najszczęśliwszy dzień w jego życiu, tak mi się wydaje. On teraz jest spełniony. Cyk, smokuję, lecimy.
No to jest rzadkość trafić Habiego na tym.
O!
O, obity.
Ale pięknie.
32.
Pa, jak lecę, ty. Wiesz co?
Dawaj na CT, jest obity tam.
Aha, dobry flash Habi.
<laughs> Za drzewa.
Za drzewa, ta.
To na B był obity ten gościu.
<laughs> Dobra, to idę. Ja, jakiś idzie w ogóle jest, ty.
O, tam Ksawi próbował chyba go dobić.
Dobra, lecimy i jest gościu na sajdzie. Dwóch gości na sajdzie.
Dawaj go.
Leżysz. Palę chłopa.
Jest obity ten jest chyba.
Nie daję rady, ale ja tutaj dobijam.
Jest!
Tak jest.
Dobrze! Na czas!
O, jeszcze zginąłem, oj. <laughs>
Ale to dobra, liczą się fragi. Tutaj.
Słuchajcie, widzowie, napiszcie w komentarzach, to taka wielka prośba do was. Napiszcie w komentarzach, jaki macie level tak naprawdę w oczywiście Gold Passie tegorocznego lata. Tak, to chyba dobrze powiedziałem, sąsiad, nie?
O! Tak, ale to dobrze zabrzmiało.
Flashuję Gardo. Tak?
A w ogóle widzowie mi się chwali... Oho!
Chodź cię tam zdjął.
Jest na B. On 6 strzałów w nogę mi strzelił.
Widziałem, jak tam cię zdjął.
W ogóle widzowie mi się chwalili, jakie kosy dostawali, to niektórzy co chwilę mówili, że te karambity zgarniali piękne.
Dobra. Ta, że dużo karambitów leci, ta?
No. Tylko jeden raz widziałem, tylko że ktoś napisał, że chyba daggersy miał. Ale to tak, to oddaję chyba.
O, idzie.
O Jezus Maria!
Dawaj go. Spali się. Może.
Ty, ale Polak został, tak? Dobra, dawaj.
Aj nie, no. Xavi robi.
1-4, Polak.
Aj.
No, widzu, kurka.
Za dużo.
Słuchaj, widzu, jak to oglądasz, to musisz tutaj... 30 FPS-ów ma, pisze widz. <laughs>
A, to wszystko jasne.
No, to już wszystko jasne.
Ale Xavi jest i tak wyżej ode mnie. Ja robię 0, 1, 2.
Ja w ogóle widz się pyta, czy nagrywam, nie? Ja napisałem, że nie. <laughs> W ogóle on teraz się zapytał, czy będę na odcinku, ja napisałem, że nie.
<laughs>
Ale to, moi drodzy, słuchajcie, ale będziesz, no mi się wydaje, że...
Ale będziesz jednak, będziesz, Xavi. Tak, to taka niespodzianka musi być dla ciebie.
No właśnie, musisz tam, wiesz, się dobrze przytrzymać i tak dalej. Ja tutaj też, widzowie.
Dobra, flashuję garden.
Dobra, leć to, dawaj.
Essa.
Sąsiad, lecimy, dawaj. W ogóle nie wiem, my flashujemy, to jak nikogo nie...
Uuu, jest.
A dobra, jednak ktoś jest, no dobra.
Ja muszę przeładować.
Weź splantuj, co?
Daj go.
Leży, super, ja.
Jeszcze jeden chyba będzie.
Tak, gdzie? Side.
O tu! Właśnie.
Brawo. Ale sąsiad wjeżdża w nich. Jak taran normalnie, ty.
Bo biegam i strzelam. Dobra, Nate.
Ja patrzę na ciebie. Albo na widza popatrzę, ty.
Paka.
A dobra, dawaj.
O, na kosę idę.
Dawaj, twój jest. Dawaj, dawaj, jest twój. Dawaj na koskę. Tak jest!
<laughs> Jest!
Brawo, sąsiad.
Pierwsze zadanie wykonałem.
O, co ty gadasz?
Przez tą kosę.
Tak?
No bo aż 1500 mu dałem tą kosą w łeb.
A, bo tutaj trzeba jakąś kaskę zgarnąć, tak? Ale ja na przykład takiego zadania nie mam.
Nie, obrażenia.
Obrażenia? To 1500 w głowy?
No. No, jakoś skoczyło. A nie, dobra, to pieniądze, sorry, faktycznie. Pieniądze.
Ej, flashuję na B-side i tam wjeżdżam.
Jest mit, jest mit. Umieram.
Dobra, leży.
Dobra, jednak nie umieram. Jest tam u ciebie, no na B.
No ja wiem.
Pakę trzeba wziąć, kurde.
Tutaj dwóch jest. Jest, udało się.
O, nice. Ono biało. Ole leci.
A gdzie jest ten gościu? Chyba do lewej. Leży?
Jest, nice.
Leży? Idę?
I tu jeszcze jest góra jeszcze.
Gdzie tu?
O ta.
Nie, Elka.
Smoku!
Tak jest!
Nice!
Jazda!
Pięknie.
Nie no, sąsiad.
Kurde, mnie tu skanują, biją mnie.
Słuchaj, sąsiad, my lecimy w tym meczu normalnie jak totalni wariaci.
No i serio.
Albo...
Trzeba tutaj wyzwania się robią za siebie.
Ale sąsiad, słuchaj, trzeba powiedzieć widzom, że dzisiaj też razem wspólnie wychodzimy na siłownię, tak? No.
Ta, znowu ponownie.
Ale jak...
Wychodzimy, trzeba zrobić oczywiście widzowie treninga. Patrz! Widz co zrobił za wupy.
Pięknie. No widzę właśnie.
Entry Frada.
Nie no, tutaj w jakimś mocnym klanie jest Rygor, pozdrawiam Rygor. Co tam się dzieje? Bije się ktoś?
<laughs> Żeby zamiast entry fraga, to entry fada. To się powiedział.
Entry deada, ty.
Po swojemu gada. Ja się uczę dopiero mówić, widzowie chyba.
Chłop ma 2 lata, nie?
Składać literki. <laughs>
A, przy okazji widzowie.
Mój tata mistrz świata.
O kurka, jest gość na longu.
Gdzie ty jesteś?
Na A.
Ja tu tutaj z ziomkiem. Ło! Jest, dobra.
Ej, jak coś?
Jeszcze jeden jest u mnie.
Gdzie u ciebie? Gdzie jesteś? Idę ci pomóc. Idę ci pomóc.
Na B. Oho.
Oś to strzała, ty.
Przeskanował mnie.
Wiesz co? Ja dam fleszyka. Takiego, no nie wierzę.
Ja Polak, ale ty tutaj jaki CVs, jakie ma tego.
Dobra. Co ma? Co ma? Co się dzieje?
Jakie skiny ma.
Co się dzieje, ty?
Karambita ma, Universe i rękawiczki jakieś takie z ogniami fioletowe.
Bardzo mocne.
Nie wiem, co to są.
Sąsiad, nie wiem, czy pamiętasz, ale jak byliśmy razem w Łodzi, to mieliśmy pozdrowić C1 Esports. Pamiętasz?
A właśnie, pamiętam. Także pozdrawiamy C1 Export za to, że tak mocarnie pocisnęli, tak mocarnie nas wspierali tutaj na live'ie i oczywiście również mówili chłopaki tam w donajcie pisali, że razem oglądają swoje z teamem odcinki.
No.
Ale dał, kurde.
Tak, no. My tam pozdrawiamy C1 Esports, zdróweczka wam życzymy, panowie, i dziękujemy za tak mocne wsparcie na live'ach wraz z sąsiadem, na których razem, moi drodzy, uczestniczyliśmy.
Także
O, chłopaki tutaj chyba mało co ogarniają.
właśnie. Takie live'y to były jedyne w swoim rodzaju, kurde.
Palę zetkę. Tak, no. A słuchajcie, sąsiad tutaj mówił, że on chyba chętnie przybędzie jeszcze do Łodzi.
Bo nigdy takich nie było. No pewnie trzeba będzie coś zrobić, trzeba nagrać jeszcze jakiś tego, kurde, odcineczek mocarny, że ja tutaj na przykład będę tym strzelał, a ktoś będzie, a Hubert będzie tutaj chodził, w sensie podzielimy się obowiązkami.
O, no. No. <laughs> To byłoby piękne.
To będzie mocne, to będzie mocne.
To byłoby piękne. Słuchajcie, moi drodzy, pewnie teraz nie widzicie, znaczy pewnie teraz po tym meczu nie zobaczycie dropu z Gold Passa, ale normalnie kupiliśmy Gold Passa, to pewnie widzieliście we wcześniejszej części materiału, albo zobaczcie później w jakimś innym odcineczku, ale tak czy siak, moi drodzy, to te wszystkie rzeczy, które wypadną z Gold Passa, będą otwierane później dopiero.
<laughs> No czemu się tak...
Zrobimy taki wielki opening tych wszystkich rzeczy. Przynajmniej u mnie na koncie, bo sąsiad to już chyba tam wszystkie pootwierał, tak mi się wydaje.
Nie mam tu go. Snik. No ja większość pootwierałem, ale jeszcze coś tam jest chyba. Jakieś naklejeczki.
Chyba coś tam jest.
Naklejeczki jakieś tego. Kurde bele, mole. Bryloczki, także.
Bryloczki masz?
No. A taki fajny, bo taki różowy ten wpadł.
Wariacie, ty.
Albo ten kokos co tam jest.
Leży?
O, nice. O, jest apsy.
<laughs> Widzu.
Apsy jest.
O, mam.
Essa.
Brawo! O, tą kurka rozdajesz, wariacie, ty.
No scope'em.
Ej, ja jeszcze muszę zrobić 4 fragi, ty.
O.
Jak coś, to musimy przegrać tę rundę.
O dobra.
Specjalnie. Dobra.
To ja się palę. Patrz, jak robię taktykę.
Dajcie mi 4 fragi. <laughs>
Patrzcie, jaką taktykę robię, to zawsze działa.
O nie.
Dobra, też takie rzucę, pa.
<laughs> Jara się.
<laughs>
Nie mogą wyjść na... Pa, dwa smoki rzucili, żeby ugasić ten płomień. Musieli zgasić swój temperament. Dawaj, jeszcze jeden daj. Ja go ubijam najdem.
Ja wiem, ja wiem.
Chyba.
Leży.
Nice.
Jeszcze dwóch muszę zabić, ty.
Flashuję CT.
Co to jest?
Biało ma. Biało ma!
Ma mało.
Zabij go. Dobra, już myślałem go.
Aha, zabił go ktoś. Dwóch typa zostało.
A to ja. O. Dobra, leci. Ja idę jako mięso armatnie. Jest tam.
Dobra.
Dawaj. Chodź, CT.
Idę.
Jest tu.
Leży.
Nice.
Jeszcze jeden.
O to tu jest.
Mój jest. Idę go zabić.
Dawaj go.
Tak jest.
Jest! Tak jest!
Ej, nie.
Zrobił to.
To muszę zabić strzałem w głowę. Nie.
<laughs> To nieźle.
<laughs>
To nieźle.
Dobra, widzowie, w takim razie musimy jeszcze dokończyć nasze dzieło i przy okazji zrobić dwie misje.
Głowę dzieła.
Dobra, słuchaj, lecimy widzowie. Na kolejnej mapie tutaj trzeba zrobić fragensy. W główkę postrzelać. Jest jeden.
Lecimy.
Jacka zabiłem.
Jest!
Jacek PKS.
Pierwszy.
Kolejny Polak rodak.
Za dużo ich tu. Tessa.
Gdzie są enemy? Słuchajcie, moi drodzy, ja tutaj muszę zrobić 4 szybkie fragi. Dawaj.
Jest na tero, zabij go.
Leży. Pa.
Nice.
Pa. Easy. Easy boy.
Dobra, pa. Prowadzimy w tabeli.
Łatwiutko. Jeszcze tutaj trzeba meczyk wygrać, ty.
Esasito.
Słuchajcie, Jacek PKS jest w szoku. On normalnie zmienił PKS na PKP chyba.
<laughs> Wykoleił się kolejarz.
Ta, bez kitu. Idę znowu na mida.
Ja idę z tobą. Ja dam flesza. O kurde.
Sorry. Sorry, kolego.
Mam biało.
Koledzy w ogóle na A chyba biegną.
Leci.
Ta.
A ja wyrzuciłem go. Dobra, nie ma.
Leży.
Nice. Pięknie.
O nie, zabili mnie.
Pamiętaj, tylko w głowę.
No tylko w głowie miało być.
Dobra. Lecę tam.
Dawaj, zabij go. <clears throat>
Lecę. Gdzie oni są?
Plecy. Plecy masz. Nie.
Gdzie?
Albo na rgach, albo tero. Aha, to na A.
O, jest tam. Dobra, nice.
Dobra, zabił go. Dobra, słuchajcie widzowie, w tym meczu nie zobaczcie meczu do końca, zobaczcie, moi kochani, jak tutaj z sąsiadem, no w sumie to bardziej to ja, zdobędę ostatniego fraga, takiego rozstrzygającego.
Pięknie.
No.
Zobaczymy, co to.
I tak, i właśnie tak ma być.
Reakcja będzie.
Bo jak pewnie widzicie, moi drodzy, mam nawet 5% baterii w iPadzie, a w kamerze mam chyba z 1% baterii, więc trzymajcie kciuki. Sąsiad się w ogóle ze mnie śmieje.
<laughs>
Mówi, że jestem człowiek styk, na styk wszystko.
Dawaj.
Lecę. Lecę.
Ja lecę sam jako support. Nikogo nie ma.
Lecę, chodź. Zaraz będzie, ty. Nie ma nawet na tero gościa.
Nie no. To plecy mocne.
Dobra, rzucam nejda.
Ja się palą tam.
Trudno. Nikogo pewnie nie zabiłem.
Ale Polak.
Ej, no jak oni to robią?
Leży! Mamy zrobioną misję.
Dawaj, dawaj.
No i mnie zabił. No i tak naprawdę nic nam nie pozostało, jak po prostu wam podziękowanie i co dostaliśmy? Zobaczcie, moi drodzy, dostaliśmy taki fragment boxik, jak już wiele oczywiście, które dostałem, ale my wam podziękujemy za ten meczyk. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka!